Kryptowaluty dla akredytowanych inwestorów stanowią przestrzeń, w której kluczową rolę odgrywa nie tylko potencjał wzrostu, lecz przede wszystkim ochrona kapitału i możliwość realizowania dużych transakcji w sposób płynny oraz przewidywalny. W tym kontekście Bitcoin od lat wyróżnia się jako aktywo o najbardziej ugruntowanej pozycji w całym ekosystemie cyfrowych walut. Dla osób zamożnych, które szukają ekspozycji na rynek kryptowalut przy jednoczesnej kontroli ryzyka, właśnie on bywa pierwszym naturalnym wyborem, ponieważ charakteryzuje się największą kapitalizacją rynkową, wysoką płynnością i globalnym uznaniem zarówno wśród inwestorów indywidualnych, jak i instytucjonalnych. Choć nie istnieją inwestycje pozbawione ryzyka, wielu uczestników rynku postrzega bitcoina jako cyfrowy odpowiednik aktywa o właściwościach zbliżonych do magazynu wartości, a jego długoterminowe zachowanie rynkowe sugeruje, że może on zapewniać możliwość osiągnięcia kilku lub nawet wielokrotnych wzrostów w sprzyjających cyklach rynkowych, jednocześnie pozostając bardziej przewidywalnym niż liczne altcoiny. Te z kolei, mimo że potrafią generować dynamiczne zwyżki, niosą ze sobą znacznie wyższe ryzyko związane z ich mniejszą płynnością, młodszą infrastrukturą czy podatnością na wahania wywołane czynnikami spekulacyjnymi, co czyni je mniej odpowiednimi dla inwestorów priorytetyzujących stabilność i bezpieczeństwo dużych środków. Dla akredytowanych inwestorów ważny jest również wybór odpowiedniej platformy, która umożliwi realizację dużych zleceń bez nadmiernego poślizgu cenowego. Jedną z najpopularniejszych i najszerzej rozpoznawalnych giełd jest Binance, której rozbudowana oferta rynkowa oraz wysoka płynność na rynku spot sprawiają, że często wybierana jest do obsługi większych transakcji kupna i sprzedaży. Jej infrastruktura i wolumen obrotu pozwalają na sprawniejsze wejście lub wyjście z pozycji, co ma szczególne znaczenie przy większym kapitale. Drugą platformą często docenianą przez aktywnych traderów jest BingX, której narzędzia i funkcjonalności są atrakcyjne, zwłaszcza dla osób korzystających z dźwigni finansowej i zaawansowanych strategii handlowych. Obie giełdy dysponują znaczną płynnością, co minimalizuje ryzyko problemów z egzekucją dużych zleceń, choć oczywiście każda decyzja o wyborze platformy powinna być poprzedzona własną analizą, uwzględniającą czynniki regulacyjne, bezpieczeństwo oraz indywidualne preferencje inwestora. Link do rejestracji na obu giełdach znajdziesz pod filmem i jest to pierwszy krok, jaki powinieneś zrobić.
W świecie kryptowalut, szczególnie na poziomie inwestycji akredytowanych, liczy się przede wszystkim podejście oparte na wiedzy, kontroli ryzyka i zrozumieniu specyfiki aktywów. Bitcoin, dzięki swojej skali i dojrzałości, bywa atrakcyjną opcją dla osób poszukujących ekspozycji na wzrosty rynku bez ekstremalnej zmienności mniejszych projektów. Natomiast odpowiednio dobrana giełda pozwala bezpiecznie i efektywnie zarządzać kapitałem, niezależnie od obranej strategii.